Wiem, że moje ciało i umysł próbowały mnie chronić. Dziękuję im. Teraz jestem gotowa wracać do życia, krok po kroku. To, co kiedyś mnie zatrzymało, nie musi już mnie prowadzić. Jestem bezpieczna tu i teraz. W moim wnętrzu jest siła, która przetrwała wszystko. Teraz pozwalam jej się wyrazić. Z każdym oddechem wraca do mnie życie, ruch i odwaga. Mam prawo chcieć więcej, mam prawo zacząć od nowa. Lęk to uczucie, nie wyrok. Widzę go, czuję, ale nie muszę za nim iść. Mam prawo poruszać się powoli. Nawet mały krok to już kierunek. Jestem gotowa robić miejsce na zmianę, nawet jeśli się boję.
W moim życiu wciąż jest miejsce na radość i nowe doświadczenia. Każdy dzień to nowa szansa. Nie jestem już tym, kim byłam wczoraj. Oddycham. Jestem tu. Moje ciało jest domem, do którego mogę wracać. Nie muszę się spieszyć. Uzdrowienie ma swój rytm. W moim ciele może być miejsce na spokój i bezpieczeństwo.